Malujemy altanę. Wygląda mniej więcej tak. Po pierwszej warstwie już wygląda tak. Kurde, ładnie to wygląda, przynajmniej na filmiku.
No to się, bo to jest olej, to jest i błyszczące.
No. I tak jak stara szkoła mówi, stary zapierdala, a młody się opierdala.
Ja właśnie czekam na Andrzeja, aż wróci z siłowni ze znajomymi, ale mam tutaj taką towarzyskę. Nie, taki przylep jesteś dzisiaj, Nusia. No słodziutka, głaskamy się. Racia nam też towarzyszy. Tak. No super. Super jesteście dziewczyny. Ja wróciłam też jakąś godzinkę temu od mojego wujka. Byli mega zadowoleni z tej wyprawy na Dominikanę. No. No, także fajnie nam minęła sobota. Dużo, dużo rzeczy zostało pozałatwiane. I tak, będziemy sobie oglądać teraz jakiegoś YouTube'a. Będę czekała na Andrzeja, aż wróci. I właśnie wyciągnęłam kolca, tak? Bo po wyprawie nie mogę powiedzieć słowa na S, P, A, C, E, R. <laughs> Bo inaczej tutaj te dwie dziewczynki by się bardzo podekscytowały, a nie chcę im tego robić, bo y, pogoda się skiepściła i po prostu leje. A oni malowali, przypominam, malowali dzisiaj bejcą altanę. No cóż, tego nie przewidzimy. Także ja się oddaję oglądaniu i czekam na Andrzeja. Jak przyjedzie, albo dzisiaj, albo jutro zapytamy się go, jak było, jak wrażenia, bo on pojechał teraz na siłownię, na której jest, na której są ciężary olimpijskie z Elejko, bo Andrzej y, trenuje trójbój siłowy. No i wiecie, no, jak ktoś się w czymś specjalizuje, jara się tym, no to dostępność do takich, y, dostępność do czego? No do takich, wiecie, specjalistycznych, lepszych niż na takich typowych siłowniach rzeczy, no to ich to jara, nie? Więc fajnie, fajnie, że sobie pojechali. Taka siłownia jest bodajże w Katowicach i gdzieś jeszcze. Mhm. Co ty oglądasz telewizor? Nie gryź! Halo!
Nusia, idziesz do domku? Co? Idziesz? Chodź do domu. Chodź, myszko. Ach, no dobra. No to chyba... Chyba raczej nie, nie chcesz iść do domu. Dzień dobry, cześć i czołem. Znowu świecę hajsem. Tym razem dwudziestką. <laughs> Cześć w niedzielę. Ja właśnie teraz nam zrobiłam kawkę, więc zaraz będzie kawka. Zaraz będę szła budzić Andrzeja, żeby wstał. Robię pancake'i tradycyjnie, bo mamy niedzielę. No i tak rozpoczyna się nam dzisiejszy dzień. Zostańcie z nami. Andrzejku, czy ty się właśnie opalasz?
Ciężko się opalać przez szybę, ale korzystam ze słońca. Odżywiam się. Jestem brawetarianem.
<laughs> Hera, Hera też chce.
Ale przeszkadzasz mi w posiłku.
Tak, Hera. Wąchaj smrody me. Naprawdę, Hera, ty jesteś atencyjny dog.
A!
No, podgryza dzisiaj. Podgryza. Nusia, ty jesteś wspaniała. Chodź, chodź tu do mnie.
Zostaw moją.
Nusia, chodź. Chodź, słoneczko.
O, gryziesz mocno.
Hera!
Mocno gryziesz. Gryziesz mocno.
<laughs> Uważaj, bo cię ugryzie w tyłek i będzie dopiero.
Właśnie podgryzła. Widzisz, a tak się fajnie leżało. Już kurwa małpo.
Chodź. Boże, jaka ona jest wielka już.
Siemanko ludzie. Jak widzicie, trochę niebezpieczna sytuacja, bo żona prowadzi.
Ja ci dam niebezpieczną sytuację.
Ale myślę, że... <laughs> Ale myślę, że jakoś sobie poradzimy. No. I co? I jedziemy sobie... Gdzie my sobie jedziemy?
Idziemy na obiad do takiej fajnej knajpki. W sumie z takim domowym jedzonkiem.
No, takim można powiedzieć, że domowym jedzonkiem. Firmę pewnie będziecie kojarzyć, bo to jest e, Henryk Kania.
O tak, to jest właśnie... Y, Kania ma swoje wędliny, mięso, różne wyroby, a obok otworzył takie bistro. I właśnie tam jedziemy.
Widzicie, pełne skupienie. No, także tak to jest, jak się nie jeździ na co dzień takim drogim autem, nie? Bądź co bądź, Mercedes to Mercedes.
Mer- Mercedes.
Mercedes. <laughs> No nic, pokażę wam przebitki jedzonka.
Nie no.
Dzisiaj nocnego dnia rosół z makaronem, kaczka, kluski z sosem i buraczki. I tak wygląda jedzonko.
Piękna.
Piękne małe porcje.
Smacznego. Dzień dobry moi drodzy, ja już jestem w swoim miejscu pracy, co możecie zobaczyć. I dzisiaj miałam przygodę z pobieraniem krwi, co też możecie zobaczyć. Powiem Wam, że ja z pobieraniem krwi mam zawsze problem. Niestety po mojej świętej pamięci babci dzisiaj byłam kuta dziesięć razy. No nie ukrywam, nie należy ta czynność do najprzyjemniejszych. Najważniejsze, że się udało, bo pani już chciała kombinować, żeby pobierać mi ze stopy. Ze stopy boli. Bardzo. Przynajmniej mnie. Więc y, takie mam doświadczenie, no ale najważniejsze, że się udało. dziesięć razy za mną, teraz muszę coś zjeść, bo aż mi się chyba słabo robiło w pewnych momentach, bo to wszystko na czczo. No i tak rozpoczęłam poniedziałek właśnie w pracy. Taki plus, że pracuję w szpitalu i mogłam podejść na, na to pobranie krwi bez problemu.
No, ale było ciężko. A jak masz chęć i ochotę, to zostaw komentarz, lajka albo subskrypcję.